Dzisiaj jest Dzień w Niebowstąpienia. Poświęćmy trochę czasu na studiowanie Słowa Boga przez kazanie zatytułowane Dzień w Niebowstąpienia i Misja Zbawienia. To święto, Dzień w Niebowstąpienia, upamiętnia w niebowstąpienie Jezusa Chrystusa. Dwa tysiące lat temu, przyszedł na Ziemię, ukończył swoją służbę trwającą trzy i pół roku. A 40 dnia po swoim zmartwychwstaniu wstąpił do nieba na górze oliwnej. Spójrzmy na dzieje apostolskie, rozdział pierwszy, aby zobaczyć, jak Bóg pokazał nam te w niebo wstąpienie. Zobaczmy dzieje apostolskie, rozdział pierwszy, werset szósty. W wersecie szóstym napisano. Gdy oni tedy się zeszli, pytali go, mówiąc: Panie, czy w tym czasie odbudujesz królestwo Izraelowi? Rzekł do nich: Nie wasza to rzecz, znać czasy i chwile, które Ojciec w mocy swojej ustanowił, ale weźmiecie moc Ducha Świętego, kiedy stąpi na was. I będziecie mi świadkami w Jerozolimie, i w całej Judei, i w Samarii, i aż po krańce ziemi. I gdy to powiedział, a oni patrzyli: co się stało? Jezus został uniesiony. Został uniesiony do nieba. Został uniesiony w górę i obłok wziął go sprzed ich oczu. I gdy tak patrzyli uważnie, jak on się oddalał ku niebu, oto dwaj mężowie w białych szatach stanęli przy nich. I rzekli: Mężowie galilejscy, czemu stoicie, patrząc w niebo? Ten Jezus, który od was został wzięty w górę do nieba, tak przyjdzie, jak Go widzieliście idącego do nieba. Dzień wniebowstąpienia, który dzisiaj obchodzimy, jest świętem upamiętniającym w Chrystusa. Chrystus pokazał nam przykład przez swoje własne wniebowstąpienie. Prorokowano, że skoro wstąpił w ciele podczas swojego pierwszego przyjścia, z pewnością przyjdzie znowu w ciele. Podczas swojego drugiego przyjścia. Ponadto, Chrystus wezwał nas, abyśmy głosili Ewangelię w Samarii i aż po krańce ziemi. Chrystus nie miał już trójwymiarowego ciała, ale został przemieniony w autonomiczne cztero- lub nawet pięciowymiarowe ciało i wstąpił do nieba. Dał nam przykład, że w przyszłości my również zostaniemy zabrani do nieba jak Chrystus. Spójrzmy na pierwszy list do Tesaloniczan, rozdział czwarty, werset trzynasty. A nie chcemy, bracia, abyście byli w niepewności, co do tych, którzy zasnęli, abyście się nie smucili, jak drudzy, którzy nie mają nadziei. Albowiem jak wierzymy, że Jezus umarł i z martwych wstał, tak też wierzymy, że Bóg przez Jezusa przywiedzie z Nim tych, którzy zasnęli. Prorokowano, że w ostatniej chwili przyprowadzi ze sobą dziesiątki tysięcy niebiańskich aniołów. Zobaczmy werset szesnasty, gdyż sam Pan nadany rozkaz, na głos Archanioła i trąby Bożej, stąpi z nieba. Wtedy najpierw powstaną ci, którzy umarli w Chrystusie, potem my, którzy pozostaniemy przy życiu. Co się z nami stanie? Razem z nimi porwani będziemy w obłokach w powietrze na spotkanie Pana. I tak zawsze będziemy z Panem. Przeto pocieszajcie się nawzajem tymi słowy. W owym dniu. Bóg wstąpi z nieba, na dany rozkaz, na głos Archanioła i trąby Bożej, najpierw powstaną ci, którzy umarli w Chrystusie. Co potem stanie się z nami, którzy jeszcze żyjemy? Tak jak Chrystus wstąpił do nieba, na Górze Oliwnej. W dniu, w którym Chrystus powróci, zostaniemy przemienieni w jednej chwili i razem będziemy porwani w obłokach, aby go spotkać, i będziemy mieszkać z nim w królestwie niebios na wieki. Bóg przekazuje nam to przesłanie nadziei za pośrednictwem Biblii. Wy wszyscy, nie traćmy takiej nadziei, bez względu na to, jak trudne, żmudne i uciążliwe może być nasze życie na tej ziemi. Czy nie zbliża się dzień, w którym wejdziemy do wiecznego Królestwa Niebios, myśląc o Królestwie Niebios, które jest bardzo blisko? Wytrwajmy i pokonajmy trudności naszego życia tu trochę dłużej. I starajmy się nigdy nie zmarnować naszej nadziei na Królestwo Niebios. Kontynuujmy czytanie pierwszego listu do Koryntian, rozdział 15. Zobaczmy pierwszy list do Koryntian, rozdział 15, werset 50. A powiadam, bracia, że ciało i krew nie mogą odziedziczyć królestwa Bożego, ani to, co skażone, nie odziedziczy tego, co nieskażone. Oto tajemnicę wam objawiam: nie wszyscy zaśniemy, ale wszyscy będziemy przemienieni w jednej chwili, w okamgnieniu, na odgłos trąby ostatecznej, bo trąba zabrzmi i umarli wzbudzeni zostaną jako nieskażeni, a my zostaniemy przemienieni. Albowiem to, co skażone, Musi przyoblec się w to, co nieskażone. A to, co śmiertelne, musi przyoblec się w nieśmiertelność. A gdy to, co skażone, przyoblecze się w to, co nieskażone. I to, co śmiertelne, przyoblecze się w nieśmiertelność. Wtedy wypełni się słowo napisane. Pochłonięta jest śmierć w zwycięstwie. Gdzież jest o śmierci zwycięstwo Twoje? Gdzież jest o śmierci rządło twoje? A rządłem śmierci jest grzech, a mocą grzechu jest zakon. Ale Bogu niech będą dzięki, który nam daje zwycięstwo przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. A tak, bracia moi mili, bądźcie stali, niewzruszeni, zawsze pełni zapału do pracy dla Pana, wiedząc, że trud wasz nie jest daremny w Panu. Słowa z Pierwszego Listu do Koryntian, rozdział 15 i z Pierwszego Listu do Tesaloniczan, rozdział 4, które czytaliśmy wcześniej, ostatecznie objawiają nam świętą wolę Boga. Tak jak Chrystus wstąpił do nieba na górze oliwnej, my również w jednej chwili przemienimy się w duchowe ciała i zostaniemy porwani w obłokach na spotkanie Pana. W końcu będziemy cieszyć się życiem wiecznym i błogosławieństwami na wieki wieków. Więc Jakie będzie nasze życie po powrocie do naszego niebiańskiego domu, wiecznego królestwa Niebios? Czy nie jesteście ciekawi? Przejdźmy do Objawienia, rozdział 21. Spójrzmy na rozdział 21, werset 1. I widziałem nowe niebo i nową ziemię, albowiem pierwsze niebo i pierwsza ziemia przeminęły, i morza już nie ma. Przed naszymi oczami rozwinie się wieczny nowy świat. Jakim światem jest ten nowy świat? Przejdźmy do wersetu czwartego. I otrze wszelką ze z oczu ich, i śmierci już nie będzie. Bóg usunął śmierć w nowym niebie i nowej ziemi, czyli w wiecznym królestwie niebios, do którego zmierzamy. Śmierci już nie będzie, ani smutku, ani krzyku, ani mozołu już nie będzie. Pomyślcie o wszystkich cierpieniach, zmartwieniach, niepokojach, chorobach i bólach. Jest napisane, że więcej takich rzeczy nie będzie. Nigdy więcej ich nie doświadczymy, chociaż często spotykamy się z tymi rzeczami na tej ziemi. W niebie nie będzie więcej takich rzeczy, albowiem pierwsze rzeczy przeminęły. Kiedy wstąpimy do tego nowego świata, Bóg skondensował radość i chwałę niebiańskiego królestwa w swoim słowie, abyśmy mogli je łatwiej pojąć. Bóg mówi: Nie będzie już śmierci, ani smutku, ani krzyku, ani mozołu. Co to więc oznacza? Ponieważ nie będzie już takich rzeczy. Pozostanie tylko życie wieczne i błogosławieństwa. Nie powinniśmy koncentrować się jedynie na naszym przemijającym życiu, na tej ziemi, która w końcu zaniknie, ale raczej powinniśmy jeszcze bardziej zastanawiać się nad tym, co zrobimy dla wiecznego dzieła nieba. Z tego powodu, jaka była prośba Chrystusa w dziejach apostolskich, rozdział pierwszy, gdy wstąpił do nieba: Bądźcie mi świadkami i w Samarii, i aż po krańce ziemi. Czy nie o to prosił? Również w tym wieku Ducha Świętego. Wszyscy musimy starać się szerzyć. Chwałę niebiańskiego Ojca Chrystusa Ansanchon i nowego Jeruzalem niebiańskiej Matki na cały świat. Dzisiaj przeanalizujmy pokrótce historię starego Testamentu dotyczącą Dnia w Niebo wstąpienia. Przejdźmy do drugiej Księgi Mojżeszowej, rozdział 19, werset pierwszy. Pierwszego dnia trzeciego miesiąca od wyjścia synów izraelskich z ziemi egipskiej jest to wyraźnie napisane pierwszego dnia trzeciego miesiąca przybyli na pustynię synaj wyruszyli z refidim a przybywszy na pustynię synaj rozłożyli się obozem na pustyni tam obozował izrael naprzeciw góry a Mojżesz wstąpił na górę do Boga, Pan zaś zawołał nań z góry, mówiąc, tak powiesz domowi Jakuba i to oznajmisz synom izraelskim. Pierwszy dzień trzeciego miesiąca był czterdziestym dniem, po przejściu przez Morze Czerwone. W czterdziestym dniu mojżesz został powołany przez Boga i wstąpił na górę Synaj, aby otrzymać wolę Boga. Następnie, 10 dni później, w Pięćdziesiątnice, znów udał się na Górę Synaj, aby oficjalnie otrzymać 10 przykazań. To wydarzenie wstąpienia na Górę Synaj. 40 dnia w czasach Starego Testamentu służy jako cień. Pokazuje, jak Chrystus wstąpi do nieba 40 dnia po zmartwychwstaniu. W czasach Starego Testamentu Mojżesz udał się do Boga, który powiedział mu: Nie pozwól ludziom zbliżać się do tej góry. Wszyscy ludzie muszą przygotować się na święto. Muszą wyprać swoje szaty i czekać na wolę Boga. W ten sposób, otrzymawszy różne wskazówki od Boga, zszedł z góry i 50 dnia ponownie wszedł na górę. Następnie, o spędzeniu 40 dni na poście i modlitwie na górze Synaj, otrzymał pierwsze kamienne tablice z dziesięcioma przykazaniami i zniósł je na dół. Wszystkie dzieła Mojżesza są ściśle związane ze świętami, które obchodzimy. Tak jak dzień, w którym po raz pierwszy wstąpił na górę Synaj, aby spotkać się z Bogiem. Był czterdziestym dniem po przejściu przez Morze Czerwone. Tak Jezus Chrystus wstąpił do nieba czterdziestego dnia po zmartwychwstaniu i wyjściu z grobu. Przyjrzyjmy się pokrótce tej scenie w drugiej księdze Mojżeszowej, rozdział 24. Spójrzmy na rozdział 24, werset 12. I rzekł Pan do Mojżesza. Wstąp do mnie na górę i zostań tam. A dam ci tablice kamienne, zakon i przykazania, które napisałem, aby ich pouczyć. Bóg obiecał mu dać dziesięć przykazań. Werset trzynasty. Wstał więc Mojżesz i Juzue, jego sługa, i wstąpił Mojżesz na górę Bożą. A do starszych rzekł, czekajcie na nas tutaj, aż wrócimy do Was. Oto Aaron i Chur są z Wami. Kto miałby jaką sprawę, niech się zwróci do nich. Gdy Mojżesz wstąpił na górę, obłok zakrył ją. I zamieszkała chwała Pana na górze Synaj, a obłok okrywał ją przez sześć dni. Siódmego dnia. Zawołał na Mojżesza z obłoku. A chwała Pana wyglądała w oczach synów izraelskich, jak ogień trawiący na szczycie góry. Mojżesz wszedł w środek obłoku i wstąpił na górę. A był Mojżesz na górze 40 dni i 40 nocy. 40 dnia, po raz pierwszy wstąpił na Górę Synaj, otrzymał różne instrukcje od Boga i zszedł, aby przekazać wolę Boga. Potem, 50 dnia, wstąpił na Górę Synaj i otrzymał kamienne tablice z dziesięcioma przykazaniami. Wszystkie jego dzieła są zapisane w Drugiej Księdze Mojżeszowej, w rozdziale 24. Dzieło Mojżesza stało się pochodzeniem święta, które obchodzimy dzisiaj. Dlaczego więc musimy obchodzić te święta? Ludzie na świecie uważają ten dzień za typowy i zwyczajny. Dlaczego jednak tak ważne jest, abyśmy obchodzili święta Boga? Spójrzmy na list do Filipian, rozdział trzeci. List do Filipian, rozdział trzeci. Werset 20. Nasza zaś ojczyzna, czyli nasze obywatelstwo. Gdzie jest nasze obywatelstwo? Jest napisane, że nasze obywatelstwo nie jest na tej ziemi, ale w niebie. Skąd też zbawiciela oczekujemy: pana Jezusa Chrystusa, który przemieni znikome ciało nasze w postać podobną do uwielbionego ciała swego, tą mocą, którą też wszystko poddać sobie może. Ponieważ nasze obywatelstwo jest w niebie, te święta mają dla nas wielkie znaczenie. Dzieje się tak dlatego, że w tych świętach można znaleźć wszystkie prawdy, które Bóg przygotował dla zbawienia ludzkości. Jezus nie wstąpił do nieba czterdziestego dnia po swoim zmartwychwstaniu bez powodu. Raczej było to po to, aby wypełnić i dopełnić wszystkie proroctwa dotyczące świąt. Dlatego wstąpił do nieba czterdziestego dnia po swoim zmartwychwstaniu, a pięćdziesiątego dnia udzielił ducha świętego wczesnego deszczu wszystkim świętym wczesnego Kościoła. Niektórzy mogą pomyśleć, co to wszystko ma wspólnego ze mną? Jest to jednak bardzo istotne. Dlaczego tak jest? Gdzie jest nasze obywatelstwo? To dlatego, że nasze obywatelstwo jest w niebie. Dlatego, czy ludzie nieba nie powinni przestrzegać wszystkich praw nieba? Musimy obchodzić Szabat, Paschę i wszystkie święta nowego przymierza. Wszystkie te praktyki wynikają z faktu, że jesteśmy niebiańskimi obywatelami. Dla tych, którzy nie są niebiańskimi obywatelami, te obrzędy nie mają żadnego pożytku ani znaczenia. Ponieważ nie mają niebiańskiego obywatelstwa, lekceważą ten święty dzień w niebo wstąpienia, który obchodzimy dzisiaj i uważają go za zwykły dzień. Czy to nie jest prawda? Jednak dla nas jest to przykazanie, przepis i prawo Boga, które są bezcenne i nie można ich zastąpić niczym na tym świecie. Czy nie zgadzacie się? Nawet jeśli ponosimy straty z powodu rzeczy tego świata, jako obywatele nieba, nie możemy stracić błogosławieństw, które mamy otrzymać od Boga. Ostatecznie Bóg pozwoli nam doświadczyć w niebo wstąpienia i przemiany. Potem, kim nas uczyni w Królestwie Niebios, przejdźmy do objawienia, rozdział 22. Zobaczmy Słowo Boga w Objawieniu, rozdział 22, werset 1. I pokazał mi rzekę wody żywota, czystą jak kryształ, wypływającą z tronu Boga i baranka. Na środku ulicy jego i na obu brzegach rzeki drzewo żywota, rodzące dwanaście razy, wydające co miesiąc swój owoc, a liście drzewa służą do uzdrawiania narodów. I nie będzie już nic przeklętego. Będzie w nim tron Boga i Baranka, a słudzy jego służyć mu będą i oglądać będą jego oblicze, a imię jego będzie na ich czołach. I nocy już nie będzie, i nie będą już potrzebowali światła lampy ani światła słonecznego, gdyż Pan Bóg będzie im świecił i panować będą na wieki wieków. Nie będzie już bólu, cierpienia ani smutku, lecz tylko przepełniona radość. W takim cudownym świecie Bóg przygotował takie miejsce chwały dla nas, swoich dzieci. Dlatego dał nam niebiańskie obywatelstwo. Wy wszyscy, czy wierzycie we wszystkie słowa zapisane tutaj? Ponieważ otrzymaliśmy taką łaskę i błogosławieństwa od Boga poprzez prawdę nowego przymierza. Niewątpliwie nigdy nie powinniśmy rezygnować z tej pozycji. Ludzie uważają utratę ról kierownika lub dyrektora w firmie za poważny problem. Jednak są obojętni na utratę stanowisk królewskich kapłanów w Królestwie Niebios. Są naprawdę nieszczęśliwi. Wszystko w tym widzialnym świecie jest tymczasowe. Absolutnie kluczowe jest skupienie się na niebiańskich sprawach. Jeśli nasze duchowe oczy pozostaną zamknięte na te sprawy, innymi słowy, jeśli znajdziemy się w sytuacji niewidomych, nie będziemy mieli innego wyboru, jak tylko kierować się widzialną wartością. Ponieważ nie możemy w pełni zrozumieć, co jest naprawdę cenne i ważne. Wy wszyscy jesteśmy niebiańskimi obywatelami. Co zatem powinniśmy zrobić z przykazaniami Boga? Musimy absolutnie trzymać się ich i mieć niezachwianą wiarę w obietnice Boga. Błogosławione będzie Twoje wejście i Twoje wyjście. Mocno wierzmy w te obietnice. W ten sposób apostoł Paweł mógł znosić tak wiele trudności. Gdyby skupiał się tylko na doczesnych pragnieniach, bogactwie i chwale, ponieważ już wiele osiągnął, jego rodzina była zamożna, jego ród był ceniony. A jego zdolności akademickie były niezwykłe. Być może nie wybrałby ścieżki cierpienia z ludem Boga. Ponieważ jednak marzył o wiecznym Królestwie Niebios, oświadczył: Bez względu na to, jak będę traktowany w tym trójwymiarowym, fizycznym świecie, nigdy nie stracę niebiańskich rzeczy. Jest jak Jakub, który zniósł ból zwichnięcia stawu biodrowego. A jednak powiedział, nie puszczę cię, dopóki mi nie pobłogosławisz. Jeśli mnie pobłogosławisz, puszczę twoją rękę. Proszę, pobłogosław mnie. Jak masz na imię? Odpowiedział Jakub. Nie będziesz już nazywał się Jakub, lecz Izrael. Czy nie otrzymał nawet imienia, które oznacza, że walczył z Bogiem i zwyciężył? Wy wszyscy, jeśli staliśmy się duchowo niewidomi i nie jesteśmy w stanie wyraźnie dostrzec promiennej chwały nieba, możemy zadać sobie pytanie: Czy muszę się bardziej na tym skupić? A może powinienem się skupić na tamtym? W ten sposób możemy nieustannie ważyć naszą wiarę i doczesne troski. Jednak, nie ma takiej potrzeby. Gdzie jest nasze obywatelstwo? Jeśli jest w niebie, to wszystko, co musimy zrobić, to kroczyć wszystkimi ścieżkami, jako niebiańscy ludzie. Wtedy wszystkie przygotowane błogosławieństwa naturalnie podążą śladami niebiańskiego ludu. Proszę, absolutnie uwierzcie w te fakty. Zobaczmy prośbę Boga, przechodząc do Ewangelii Mateusza, rozdział 28. Ewangelia Mateusza, rozdział 28, werset 18. Zobaczmy werset 18. A Jezus przystąpiwszy, rzekł do nich te słowa, dana mi jest wszelka moc na niebie i na ziemi. Idźcie tedy i czyńcie uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, ucząc je przestrzegać wszystkiego, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Prosił nas, abyśmy nie zachowywali dla siebie wszystkiego, co słyszeliśmy, widzieliśmy i nauczyliśmy się od Niego, ale wiernie głosili to wszystkim narodom w Samarii i aż po krańce ziemi. Po przekazaniu nam tej prośby wstąpił do nieba. To były Jego ostatnie słowa na tej ziemi. W wieku Ducha Świętego, kiedy ojciec przyszedł na tę Ziemię, to były jego ostatnie słowa, ponieważ nadszedł właściwy czas. Głoście pilnie. Nie pozostaje nic innego jak głosić tylko Ewangelię. Zostawił nam tę ostatnią prośbę, porównując wydarzenia z jego pierwszego przyjścia, z wydarzeniami z jego drugiego przyjścia. Wszystko jest doskonale takie samo. To, co zrobił podczas swojego pierwszego przyjścia, było takie samo jak to, co zrobił podczas swojego drugiego przyjścia. Świętując dziś dzień w wstąpienia. co powinniśmy robić na tej ziemi? Czy zlekceważymy polecenie Ojca, a może będziemy cenić jego przykazanie? Jako niebiańscy obywatele. Musimy poprawnie rozpoznać nasze obowiązki i misje, abyśmy mogli oddawać Bogu chwałę i cześć przez resztę naszego życia, jako świadkowie nowego przymierza. Prosząc Was, abyście stali się wiernymi świadkami niebiańskiego Ojca i niebiańskiej Matki, chciałbym zakończyć popołudniowe nabożeństwo. Dziękuję Wam bardzo.